Hej, mam na imię Karolina i w tym materiale opowiem Wam o wartości bezwzględnej. Powiem, co to tak naprawdę jest i jak się ją stosuje. Czyli najpierw zacznijmy od wartości bezwzględnej, którą ja często będę nazywała modułem. E, wartość bezwzględna ma taki właśnie synonim, czyli moduł. Czyli jeżeli ja powiem wartość bezwzględna, to będziemy o czymś tam myśleli, powiem moduł, będziemy myśleli o tym samym, czyli o wartości bezwzględnej. No ale najpierw co to tak naprawdę jest? Wartość bezwzględna będzie nam e, przedstawiała się w takiej postaci, czyli weźmiemy sobie jakąś liczbę i postawimy takie dwie pałeczki z jej dwóch stron. To będzie oznaczało, że zawsze będziemy brali jej jakby e, dodatnią wartość. To znaczy, w ogóle najpierw spójrzmy na tę definicję. Jeżeli mamy podane, że moduł z a, to jest albo a, albo minus a. Czyli liczba a, jeśli a jest większa od zera, czyli na przykład jeżeli a to będzie dziesięć, czyli pierwiastek z, Jezu, przepraszam, moduł z dziesięciu, to będzie po prostu dziesięć, bo dziesięć jest większe bądź równe zero. No ale jeżeli moją liczbą a będzie liczba ujemna, czyli to będzie minus dziesięć, to wtedy będę miała minus minus dziesięć, a to będzie po prostu plus dziesięć, czyli widać, że ten moduł, czyli inaczej wartość bezwzględna, zawsze daje nam wartość dodatnią. No i spójrzmy, jak to będzie wyglądało w takich przykładach. Jeżeli mamy wartość bezwzględną z pięciu, pięć jest większe bądź równe zero, czyli to po prostu jest piątka. Jeżeli mamy wartość bezwzględną z trzy i jedna druga, trzy i jedna druga jest liczbą dodatnią, więc to po prostu jest trzy i jedna druga. Ale jeżeli musimy znaleźć wartość bezwzględną z minus dwudziestu, a minus dwadzieścia jest mniejsze od zera, to będzie minus minus dwadzieścia, czyli plus dwadzieścia. Czyli widać, że zawsze z modułu dostajemy liczbę dodatnią. No i tak po kolei, już nawet nie zastanawiając się, jak to wygląda w tej naszej definicji, widzimy, że aha, no dobra, minus znika, to to będzie po prostu pięć i jedna trzecia, kiedy mieliśmy w module minus pięć i jedna trzecia, a kiedy mamy w module pięć i jedna trzecia, to mamy po prostu pięć i jedna trzecia. No i z tych dwóch ostatnich przykładów wyciągamy bardzo ważną rzecz. Musimy pamiętać o tym, że zawsze minus moduł z minus a jest równy modułowi z a. Czyli tak jak tu widzimy, wzięliśmy sobie liczbę ujemną, wyszło pięć i jedna trzecia. Wzięliśmy liczbę dodatnią, też wyszło pięć i jedna trzecia, więc bez znaczenia, czy w module jest liczba ujemna czy dodatnia, zawsze piszemy po prostu jej wartość bez minusa. To były dosyć łatwe przykłady, ale teraz przejdziemy do bardziej skomplikowanych.
Jak to będzie, kiedy mamy w module pierwiastek z trzech plus jeden? Pierwiastek z trzech jest liczbą dodatnią, jeden jest liczbą dodatnią, wszystko dodajemy, więc to na pewno musi być liczba dodatnia. W takim razie piszemy po prostu pierwiastek z trzech plus jeden bez żadnego modułu. Ale co w sytuacji, kiedy będziemy mieli odejmowanie? Jak porównać takie dwie liczby, gdzie jedna jest pierwiastkiem, a druga jest po prostu jakąś liczbą rzeczywistą, e, czy nawet liczbą naturalną? Pierwiastek z trzech i jeden. Co jest większe, co jest mniejsze? No to zamieńmy to sobie na pierwiastki. No pierwiastek z trzech już, już jest pierwiastkiem, a pierwiastek z jeden, no to po prostu jedynka, czyli inaczej jedynkę możemy zapisać jako pierwiastek z jeden, no i porównujemy, co jest większe. Pierwiastek z trzech czy pierwiastek z jeden? No większy jest pierwiastek z trzech, bo jeżeli mamy liczby, które są zapisane w postaci pierwiastków, możemy je porównywać tak jak normalne liczby yy, wymierne czy po prostu liczby naturalne. No to jak to będzie? Skoro pierwiastek z trzech jest większy, odejmujemy od niego pierwiastek z jeden, czyli od liczby większej odejmujemy liczbę mniejszą, to nadal mamy liczbę większą od zera. Czyli tutaj znowu ten moduł nic nam nie robi. Znowu liczbę przepisujemy bez żadnej zamiany. Kolejny przykład. Znowu takie same liczby, ale ustawione w innej kolejności. Teraz mamy jeden, czyli jak wcześniej powiedzieliśmy, pierwiastek z jeden odjąć pierwiastek z trzech. Tym razem od mniejszej liczby odejmujemy liczbę większą, czyli otrzymujemy liczbę mniejszą od zera. Kiedy otrzymujemy liczbę mniejszą od zera, to my musimy tutaj, tak jak w definicji modułu, wstawić minusa w rozwiązaniu. Czyli to będzie minus jeden minus pierwiastek z trzech. Czyli tak naprawdę po prostu znaki nam się zamieniły, czyli mamy minus jeden plus pierwiastek z trzech. I tak wygląda właśnie moduł z takiej liczby. Podobnie na pewno będzie w kolejnych przykładach. Ale musimy zawsze stwierdzić, która liczba jest większa i czy od większej odejmujemy mniejszą, czy od mniejszej odejmujemy większą. Mamy dwa pierwiastki z pięciu, odjąć pierwiastek z siedmiu. No oczywiście możemy powiedzieć, że pierwiastek z pięciu jest liczbą mniejszą od pierwiastka z siedmiu. Ale tutaj mamy dwa pierwiastki z pięciu i nie możemy dwóch pierwiastków z pięciu bezpośrednio porównać z pierwiastkiem z siedmiu. Dlatego musimy dwa pierwiastki z pięciu zamienić na jeden pierwiastek. Dwa to inaczej pierwiastek z czterech. Pierwiastek z czterech razy pierwiastek z pięciu daje nam pierwiastek z dwudziestu. Zatem mamy pierwiastek z dwudziestu minus pierwiastek z siedmiu, czyli od większej liczby odejmujemy mniejszą. Zatem mamy wynik większy od zera, czyli nic w tym przypadku się nie zmienia.
A co w kolejnym przykładzie? Pierwiastek z sześciu minus trzy pierwiastki z dwóch. Znowu możemy stwierdzić, no dobra, no pierwiastek z dwóch jest mniejszy od pierwiastka z sześciu, więc powinno wszystko grać. A co z tą trójką, która stoi przed pierwiastkiem z dwóch? Znowu tak jak poprzednio, wrzućmy trójkę do pierwiastka. Trójka to inaczej pierwiastek z dziewięciu, pierwiastek z dziewięciu razy pierwiastek z dwóch to pierwiastek z osiemnastu. Co jest większe, pierwiastek z sześciu czy pierwiastek z osiemnastu? Nawet to zapiszę, żeby było widać. No oczywiście większy jest pierwiastek z osiemnastu, czyli jeżeli odejmujemy większą liczbę, otrzymujemy liczbę mniejszą od zera, zatem musimy dorzucić tu minusa. Czyli mamy minus pierwiastek z sześciu minus plus trzy pierwiastki z dwóch. To teraz spójrzmy, jak wygląda coś takiego. To tak naprawdę jest tak jakby nasza definicja wartości bezwzględnej. To znaczy, jeżeli my wiemy, że z modułu wychodzi piątka, to my mamy określić, co musiało być pod tym modułem. Czyli skoro moduł z jakiejś liczby jest równy pięć, to pod modułem musiała być liczba pięć albo musiała być liczba minus pięć, bo moduł z pięciu daje nam pięć i moduł z minus pięciu też daje nam pięć. Tak samo robimy z drugim przy-, e, przypadkiem, kiedy mamy podane, że jakaś liczba w module to jedna dwudziesta. Czyli co musiało być pod modułem? Albo ta jedna dwudziesta, albo ta jedna dwudziesta, ale, yy, z minusem, czyli liczba ujemna. No bo wiadomo, tak jak poprzednio mamy takie samo uzasadnienie, jeżeli mamy moduł z jednej dwudziestej, to jest jedna dwudziesta, a jeżeli mamy moduł z jednej, z minus jednej dwudziestej, to też jest jedna dwudziesta. Spójrzmy teraz, kiedy my możemy sami w zadaniu napisać moduł. Czyli kiedy nie będziemy mieli zadania wyznacz moduł z takiej liczby, albo skoro pod modułem jest taka liczba, to inaczej, skoro z modułu wychodzi nam taka liczba, to jaka liczba musi być pod modułem? Teraz nie. Teraz na początku nie będziemy mieli podanego modułu, będziemy sami musieli ten moduł wrzucić. Co nam mówi ten wzór? On nam mówi, że jeżeli mamy jakąś liczbę podniesioną do kwadratu, a później ją jeszcze pierwiastkujemy, to to będzie po prostu moduł z tej liczby. No dlaczego? No spójrzmy. Weźmy sobie taki przykład pierwiastek z trzech do kwadratu. Pierwiastek z trzech do kwadratu, czyli najpierw wykonujemy to działanie pod pierwiastkiem, czyli mamy pierwiastek z dziewięciu, no a pierwiastek z dziewięciu to jest po prostu trzy.
A co z tym drugim przypadkiem, czyli kiedy mamy liczbę ujemną pod pierwiastkiem, ale podniesioną do kwadratu? Minus trzy do kwadratu to też dziewięć, też musi być pierwiastek i to też będzie trzy. I musimy o tym pamiętać, bo z pierwiastka kwadratowego, czyli z pierwiastka o potędze parzystej, nigdy nie dostaniemy liczby ujemnej. Czyli zawsze musimy mieć wynik w module. I to będziemy stosować we wszystkich zadaniach, kiedy będziemy mieli jakieś wyrażenie podniesione do potęgi drugiej, a później jeszcze spierwiastkowane. No więc zobaczmy, jak to wygląda na przykładach. Kiedy będziemy mieli podane takie wyrażenie, że pod pierwiastkiem mamy pierwiastek z pięciu minus dwa podniesiony jeszcze do kwadratu. No oczywiście możemy to zrobić w ten sposób, że podniesiemy sobie najpierw pierwiastek z pięciu minus dwa do kwadratu, a później to spierwiastkujemy, ale nie sądzę, aby to było łatwe zadanie. Dlatego zastosujmy to, o czym powiedzieliśmy przed chwilą. Mamy pierwiastek drugiego stopnia, mamy kwadrat, czyli rozwiązaniem będzie ta liczba pod pierwiastkiem i pod kwadratem, ale w module, czyli pierwiastek z pięciu minus dwa. No i teraz tak jak poprzednio zastanówmy się, co jest większe, pierwiastek z pięciu czy dwójka. Dwójka to inaczej pierwiastek z czterech, więc pierwiastek z pięciu jest większy, czyli wszystko zapisujemy bez modułu, bez żadnej zamiany znaków. Podobnie robimy z drugim przykładem. E, tutaj mamy już pięć pierwiastków z siedmiu minus siedem pierwiastków z pięciu, które są podniesione do kwadratu i jeszcze są pod pierwiastkiem, czyli znowu ta liczba musi być w module. Czyli mamy pięć pierwiastków z siedmiu minus siedem pierwiastków z pięciu w module. No i musimy się zastanowić, która z tych liczb jest większa. Czyli pięć pierwiastków z siedmiu to inaczej wrzucamy piątkę pod pierwiastek, czyli mamy dwadzieścia pięć razy siedem pod pierwiastkiem i musimy od tego odjąć siedem pierwiastków z pięciu, czyli wrzucamy siódemkę pod pierwiastek, a to jest czterdzieści dziewięć razy pięć pod pierwiastkiem i to wszystko w module. No to teraz musimy stwierdzić, która z tych liczb jest większa. dwadzieścia pięć razy siedem to jest sto siedemdziesiąt pięć. A czterdzieści dziewięć razy pięć to będzie dwieście pięćdziesiąt minus pięć, czyli dwieście czterdzieści pięć. Czyli widać, że ta druga liczba jest o wiele większa od tej pierwszej liczby. Zatem Zapisujemy wszystko ze zmianą znaku, czyli to będzie minus ten pierwszy pierwiastek dodać ten drugi pierwiastek, ale to jest taki nasz zapis pomocniczy, więc zapiszmy to wszystko w naszym działaniu. Wiemy, że zmieniamy znak, więc mamy minus pięć pierwiastków z siedmiu dodać siedem pierwiastków z pięciu. Tak, i to jest koniec naszego zadania i mam nadzieję, że już wartość bezwzględna, czyli inaczej moduł, nie będzie sprawiało Wam problemów.